Tak, no i tak to, to stado, to stado, to stado niszczy takich ludzi, znaczy robi, no, robi takie działania, żeby, żeby każdy człowiek był podobny do siebie w tym stadzie.
Nie stada, nie? Ktoś robi coś innego, what the fuck? Mhm. Tak, tak. Mhm. A wiesz tak naprawdę, co odróżnia, co odróżnia lidera od, y, od tego, kto jest napiętnowany? Psychologicznie to jest ta sama osoba. On po prostu się znalazł w innym, w innym kontekście, ale przede wszystkim on dostarcza stadu korzyści. Ktoś, kto jest inny, ale nie dostarcza korzyści, jest szaleńcem. Ktoś, kto jest inny, ale wymyślił coś, co przyniosło stadu korzyści, jest geniuszem. To jest jedyna różnica, to jest ten sam człowiek. To jest ta sama konstrukcja psychologiczna. To jest ktoś, kto potrafi wyjść poza ramy stada i robić coś inaczej. W tym momencie to, czy ty jesteś liderem, czy alienem, czy jesteś geniuszem, czy szaleńcem, jest tylko i wyłącznie zależne od... Znaczy, bo to jest tylko i wyłącznie kwestia percepcji stada, percepcji tego, jak cię postrzegają inni. Jeżeli oni będą mieli korzyść, korzyść w tym, co ty robisz, to będą cię postrzegać jako lidera, jako geniusza, jako kogoś, kogoś, kogoś wyjątkowego, wybitnego.
Dokładnie.
Natomiast jeżeli będziesz robił coś, co dostarcza, a nie daj Boże, dostarcza tobie korzyści, a im nie, a im nie daje i nagle się tworzy taki wydźwięk, nie, że ej, ty jesteś inny, to, a my jesteśmy tacy sami, tak? To dlaczego ty teraz masz tyle pieniędzy, a, a my jesteśmy dalej, siedzimy w tym swoim małym bajorku, nie? I w tym momencie nagle się zaczyna frustracja i takie wow.
Jest, tak, jest.